Zadanie 29. Z 6 trójkątów równobocznych o boku długości 2 zbudowano sześciokąt foremny. Patrz rysunek. Mamy sześciokąt foremny, oczywiście składa się z 6 trójkątów równobocznych. Krawędź tego sześciokąta jest równa 2, jak również bok każdego trójkąta równobocznego. Suma długości wszystkich przekątnych wychodzących z jednego wierzchołka sześciokąta jest równa. Mamy jeden wierzchołek i z niego wychodzą trzy przekątne. Jedna z tych przekątnych już jest narysowana. Jej długość jest bardzo łatwa do policzenia, bo przecież jest równa 2 i 2, czyli 4. Kolejne przekątne są tutaj i tutaj. To wszystkie. Do tego wierzchołka i do tego nie poprowadzimy już przekątnych. Pozostaje nam policzyć długości tych przekątnych. Zauważcie, że połowa tej przekątnej jest wysokością w tym trójkącie równobocznym. Wysokość w trójkącie równobocznym to a pierwiastków z 3 przez 2. Czyli w naszym przypadku 2 pierwiastki z 3 przez 2. Z 3. 2 pierwiastki z 3 przez 2, czyli pierwiastek z 3. No to nasza przekątna ma długość 2 pierwiastki z 3. I ta również. Mamy policzyć sumę długości wszystkich przekątnych. Czyli pierwsza, którą narysowaliśmy, ta najdłuższa, to 4, druga 2 pierwiastki z 3 i trzecia też 2 pierwiastki z 3. Dodaje nam 4, dodać 4 pierwiastki z 3. Odpowiedź D.